I tu przykład jednego z moich klientów, który postanowił wyjść na Rumunię. Wszystko wydawało się naprawdę piękne, poza jedną rzeczą. Niestety liczba zwrotów z Rumunii była tak duża, dochodziła do 60-70%. Więc okazało się, że mój klient płacił za podróże, za krajoznawcze paczek. One leciały, były nieodbierane i wracały. Część z nich wróciła w słabym stanie, nic nie dało rady już z tym zrobić. No i znowu, jak przenieśliśmy wysyłkę, znaleźliśmy tam partnera na miejscu, no to okazało się, że ta sprzedaż, nawet jak te paczki wracały, wciąż była opłacalna. I ja zwracam uwagę też na to, że trzeba też i takie rzeczy sprawdzić. Na ile w danym kraju, czy jesteśmy w stanie dotrzeć do danych, na ile są zwroty, jaka w ogóle jest kultura tych zwrotów, jak to będzie wyglądało, jak wygląda reklamacja w takim kraju, jak wyglądają ewentualne przepisy dotyczące gwarancji. Wszystko to, co może mieć wpływ potem na obsługę klienta, na to, jak będzie odbierany nasz produkt, na to, czy on się w ogóle przyjmie, jaka będzie logistyka, jakie będą tutaj koszty. To są duże koszty, których my często w ogóle nie bierzemy pod uwagę. Znaczy idziemy na Rumunię i fajnie, no i potem nie wychodzi.